Polski FM Chicago. Polski FM Chicago.
92,7 oraz 99,9 FM.
Zgłasza się nam Zenon Golba z Organizacji Polsko-Włoskiej, a to oznacza, że posłuchamy felietonu Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Witaj, dzień dobry.
Witam pięknie i pozdrawiam bardzo serdecznie słuchaczy sieci Polonijnego Radia na częstotliwości FM w Ameryce i tych, którzy słuchają moich felietonów i komentarzy dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia poza Ameryką, korzystając z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio, a tam dużo więcej. Pozdrawiam odległe kontynenty Australię, Nową Zelandię, Południową Afrykę. Pozdrawiam słuchaczy w Rzeczpospolitej Polskiej, kontynentalną Amerykę i międzynarodowych słuchaczy moich felietonów. W najnowszym felietonie na YouTube pod tytułem Turcja kupiła rosyjski system rakiet S-400, NATO zaniepokojone. Omawiam szalenie kontrowersyjną sytuację i decyzję turecką, która może spowodować niespodziewane w skutkach następstwa. Jeden z najwyższych liderów Pentagonu powiedział, że zakup przez Turcję rosyjskich systemów rakiet naziemnych stawia wątpliwości odnośnie zgodności z wdrożeniem w systemie NATO. Nie wiem, czy ten osobnik z Pentagonu nie wie, że Turkowi właśnie o to chodziło, aby jego własne rakiety kupione za własne pieniądze nie wystrzeliły w jego kierunku. Tym, którzy nie rozumieją tych skojarzeń, podpowiem, że można mieć nowoczesne zabawki, ale te są zdalnie kierowane. Decyduje ten, do kogo należy nawigacja. Szanowni Państwo, dziwne rzeczy dzieją się w Polsce i jest to szalenie trudno skomentować i odnieść się do tej sytuacji, gdzie każdy dzień przynosi coraz to inną niespodziankę. Rozgrywka w Polsce o Sąd Najwyższy nie umsknęła uwagi wielkim finansowym decydentom tego świata. Nie będę wchodził w szczegóły wobec przepychanek wokół Sądu Najwyższego, ale niewątpliwie niespodzianką jest veto prezydenta Dudy wobec pisowskiej propozycji zmian. Obserwatorzy zachodni zadają sobie pytanie, a niektórzy nawet twierdzą, że są to pierwsze zgrzyty na linii prezydent Duda a PiS, a PiS to Kaczyński. Prezydent powiedział w oświadczeniu, że decyzja o zawetowaniu ustaw o Sądzie Najwyższym i Krajowej Radzie Sądownictwa była decyzją szybką, ponieważ widać ogromne zaniepokojenie i obawy wśród społeczeństwa. Na ile społeczeństwo jest zorientowane, to nie jestem tego pewien. To, że są protesty, to o niczym nie świadczy, bo opozycja walczy jak Stefek Burczymucha z rządem pisowskiej koalicji. Na ile demonstranci są zorientowani i protestują, nie wiem. Wiem natomiast, że dziennikarze niezależni zadali sobie trud. Tak, jeszcze są dziennikarze niezależni i pytając przeciętnego Kowalskiego na ulicy, dlaczego protestuje, większość odpowiadała, że ma dość rządów PiS. Natomiast znikoma ilość demonstrujących Wiedziała, czego chcą, a czego nie i co i o co chodzi w zmianach dotyczących Sądu Najwyższego. Pisząca po polsku prasa internetowa z euforią informuje, jak to polska giełda i polska waluta poszybowały do góry, a złotówka zyskała do euro najwięcej od maja. Czy jest się z czego cieszyć? Odpowiadam, że nie ma się z czego cieszyć, bo tak jak szybko złoty zyskał, tak szybko może stracić. Polska nie jest krajem niezależnym, a wzrost notowań złotówki to sygnał dla tych w Polsce, którzy chcą zmian. Nie ulega wątpliwości, że manipulatorzy giełdowi, tacy jak George Soros, mają wielki wpływ na notowania giełdowe. Dysponują wielkim kapitałem, który może potrząsnąć giełdami świata, a co dopiero giełdą polską. Pozostając w temacie Soros, wszystkim jego wyznawcom i wielbicielom podpowiadam, że należałoby wysłać gratulacje, ponieważ pan Soros w swoim młodym, ponad 80-letnim wieku stanął ponownie na ślubnym kobiercu. Wybranką jest pani w wieku 42 lat, prawie wnuczka, ale miłość nie zna wieku ani granic. Szanowni Państwo, pan Soros jest niezłym mieszadłem i to w każdym światowym kotle. Jak zapewne pamiętacie, wielokrotnie powtarzałem, że nie należy wszystkich ustawiać pod tą samą kreską. Zaskakujące są słowa, które usłyszałem w przemówieniu premiera Izraela Benjamina Netanyahu, że działania Sorosa wobec Węgier są zagrożeniem. Nie jest tajemnicą, że Soros to węgierski Żyd. No i co wy na to? Ciekawe, prawda? Czy to tylko polityka? Nie wiemy. Ale to, co mówi premier Izraela, należy traktować poważnie. Nie chcę odbiegać od tematu, jak na decyzje polityków w Polsce reagują giełdy w Europie i na świecie. W Polsce złotówka reaguje na plus, a na giełdach światowych brak reakcji. Jest pełne wyczekiwanie. Uważam, że należy poczekać z oceną veto prezydenta Dudy. A jak ja to widzę? A tak, że w działaniu w polityce jest to raczej mistrzowskie posunięcie. Po pierwsze, ustawa o sądach powszechnych jest przyklepana. Po drugie, kryteria uliczne wygaszone. A po trzecie, to słupki punktów windują w górę. To tak do następnych wyborów. Uważam, że w niedługim czasie pozostałe dwie ustawy w posłownej polerce i tak zostaną podpisane. Kto ma rację? Przekonamy się wkrótce. Wielu sili się na brzydkie określniki pod adresem prezydenta Dudy. Uważam, że to brak wyobraźni, a ponadto wiedzy. Pan Kaczyński i pan Duda są akceptowani przez Kneset i o tym należy pamiętać.
Tak jak wspomniałem na wstępie, należy poczekać z ocenami, czy jest to tak jak wygląda, czyli veto, czy gra polityczna. Proponuję też, aby niemieckie portale internetowe nie cieszyły się za wcześnie, bo cokolwiek płynie z Niemiec, to zagrożenie dla Polski. Niemcy niech się zajmą swoimi islamistami. Portale internetowe w całości poświęcają uwagę spekulacjom na temat weta, natomiast pomijają ważne wydarzenia polskie, a przecież wybiórczy informatorzy piszą po polsku. A więc przypomnę, że Senat w Polsce uczcił 100. rocznicę powstania Komitetu Narodowego. Wielka data, wielkie wydarzenie. 100 lat temu, 4 czerwca 1917 roku, prezydent Francji podpisał dekret o utworzeniu Armii Polskiej we Francji. Od 1918 roku komitetowi podlegała Błękitna Armia i jej dowódca generał Haller. Do najaktywniejszych członków założycieli należeli poza prezesem Dmowskim Ignacy Paderewski, hrabia Maurycy Zamojski, Rozwadowski oraz wielu innych działaczy, głównie z obozu narodowo-demokratycznego. W ujęciu historycznym Komitet Narodowy Polski powstał na zjeździe działaczy niepodległościowych w Lozannie z inicjatywy Romana Dmowskiego i jego najbliższych współpracowników. Przeniesiony do Paryża, gdzie miał swoją siedzibę. Został uznany przez Francję, a następnie przez pozostałych jej sojuszników jako oficjalna reprezentacja narodu polskiego walczącego u boku państw Ententy. Tak w ujęciu historycznym. 100. rocznica szczególnie powinna być bliska wszystkim mieszkającym w Ameryce. Polonia amerykańska żywo odpowiedziała na akcję rekrutacji do armii generała Hallera. W Warszawie na Żoliborzu, w pasie zieleni Alei Wojska Polskiego, przy Placu Grunwaldzkim znajduje się pomnik czynu zbrojnego Polonii Amerykańskiej. Odwiedzający Warszawę powinni zapoznać się z tym pięknym miejscem. Pomnik upamiętnia udział Polonii Amerykańskiej w odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Polonia amerykańska z Ameryki i Kanady dostarczyła 20 tysięcy ochotników do Błękitnej Armii generała Hallera, z czego około 14,5 tysiąca wróciło do Ameryki po zakończeniu walk. W maju 1921 roku powołane zostało Stowarzyszenie Weteranów Armii Polskiej w Ameryce, SWAP, które było inicjatorem wzniesienia tego pomnika. Na jednej z tablic na cokole pomnika znalazła się inskrypcja, cytuję: na chwałę czynu zbrojnego Polonii Amerykańskiej w okresie I wojny światowej i jej wkład w dzieło odzyskania niepodległości Polski po 123 latach niewoli, pomnik ten ofiaruje narodowi polskiemu Stowarzyszenie Weteranów Armii Polskiej w Ameryce i Polonia Amerykańska. Polonio, pamiętaj tą historię.
Moje następne spotkanie antenowe poświęcę rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Będzie to specjalne wydanie. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i przypominam o YouTube.
Dziękuję bardzo, to Zenon Golba z organizacji polsko-włoskiej w felietonie Obudź się Polsko, obudź się Polonio.